Historia rozpoczyna się na orbicie Ziemi, gdzie ogromny statek kosmiczny o nazwie Gulag dryfuje bez celu. Jest on domem dla wielu ludzi różnych ras, płci i orientacji seksualnych, których łączy jedno. Każdy z nich ma co najmniej jedną wyraźną fizyczną deformację. Ta grupa niedopasowanych jednostek żyje w statku kosmicznym od kilku dekad. Nawet zbudowali ogromny las wewnątrz statku, aby zaspokoić swoje potrzeby tlenowe. Jednakże rzeczywistość nie jest tak różowa, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Samotność i poczucie uwięzienia wewnątrz statku często doprowadzają wielu mieszkańców do szaleństwa. Pewnej nocy kilku mieszkańców zasiada w salonie, oddając się różnym aktywnościom, takim jak gra na pianinie czy czytanie. Wtedy kobieta rzuca się głową na okno statku kosmicznego. Uderza w szkło z dużą siłą, upada na podłogę, prawie łamiąc sobie głowę. Następnie wstaje i powtarza ten proces jeszcze dwa razy, aż w końcu umiera. Pomimo tego, że zdarzenie ma miejsce na oczach wszystkich, nikt nie wydaje się zbytnio przejęty. Oczywiste jest, że takie rzeczy zdarzają się często na Gulagu. Po tej tragedii do przodu wychodzi lider społeczności, mężczyzna o imieniu Będzyk. Jest znany ze swojego groteskowo powiększonego lewego ramienia, cechy fizycznej, która wyróżnia go spośród innych. Przejmuje kontrolę nad sytuacją i głośno pyta, czy ktoś zgłosi się na ochotnika, aby posprzątać i pozbyć się ciała. Oczywiście nikt nie odpowiada, więc jest zmuszony przypisać to zadanie siostrom Dalert, trójce składającej się z transpłciowego mężczyzny, dziewczyny i biologicznego mężczyzny. Troje wiernie podnosi martwe ciało i wyrzuca je w bezkres kosmosu. Później Będzyk rozmawia ze swoim najstarszym przyjacielem na statku, Samswopem. Ten mężczyzna wyróżnia się szczególną deformacją, ma miniaturową drugą głowę wyrastającą z prawego ramienia. Ta mniejsza, dodatkowa głowa również nalega, by zwracać się do niej jako Samswope. Mimo to dwaj przyjaciele siadają i rozmawiają o ostatnich śmierciach na Gulagu oraz malejącej populacji ich społeczności. Śmierć kobiety oznacza szósty taki incydent w bieżącym miesiącu. To zmniejszyło ich liczbę do zaledwie dziewięćdziesięciu trzech osób, co jest znacząco mniej w porównaniu do liczby, gdy po raz pierwszy przybyli na statek. Z ich rozmowy wynika, że ich statek kosmiczny nie jest mile widziany ani na Ziemi, ani na żadnej innej planecie zamieszkanej przez ludzi. Żadna ludzka cywilizacja nie chce przyjąć tych mieszkańców ze względu na ich deformacje fizyczne i różnice. W miarę jak rozmowa trwa, Samswope uznaje Będzyka za faktycznego lidera ich statku. Chwali go za przywództwo, podkreślając, że tylko on rzeczywiście podejmuje działania, gdy sytuacja tego wymaga. Chce również wiedzieć, jakie plany ma Będzyk na przyszłość Gulagu. Jednak ten ostatni nie ma żadnego zainteresowania byciem liderem czegokolwiek, wskazując, że on także jest tylko pasażerem na tym wielkim kawałku dryfującego metalu. Następnie Samswope zmienia temat rozmowy na chorobę, która spowodowała ich fizyczne deformacje. Okazuje się, że choroba ta jest nazywana przez ludzi na Ziemi krwawym gównem. Samswope zaczyna zgłębiać historię choroby, ale ciągle rozprasza się niekończącymi się dygresjami. Będzyk, znając nawyk swojego przyjaciela do niekończących się tyrad, wstaje i wymiguje się od dalszej rozmowy.
Chwilę po odejściu od jednej nudnej rozmowy Będzyk wpada w kolejną. Siostry Dallert szybko go otaczają i zaczynają rozmowę. Wspominają przyjemności związane z jedzeniem na ziemi, szczególnie delektowaniem się chrupiącymi potrawami, takimi jak chipsy. Będzyk ponownie wycofuje się z rozmowy, podczas gdy członkowie sióstr Dallert zaczynają się nawzajem całować. Jednak gdy Będzyk przechadza się po statku, wielu mieszkańców ciepło go wita. Jest oczywiste, że wszyscy go szanują i widzą w nim lidera statku. Wkrótce potem Będzyk otrzymuje wiadomość od głównej S P E C J A L I S T K I do spraw komunikacji statku, Harmonii. Informuje go, że niezaplanowany statek z Ziemi zmierza w ich kierunku. Statek ma zadokować na Gulagu za około osiem godzin. Harmonii pyta o instrukcję, ponieważ nie wie, co zrobić. Jednak Będzyk bagatelizuje sprawę, ponownie podkreślając, że on również jest tylko pasażerem na tym statku. Scena zmienia się i widzimy Będzyka spędzającego intymny czas z żoną, Annie. Chce włączyć światło, aby móc zobaczyć jej twarz podczas miłości, ale Annie stanowczo się temu sprzeciwia. Gdy Będzyk mimo wszystko włącza światło, Annie natychmiast się ubiera. Jest to związane z jej deformacją i niepewnością co do swojego ciała. Nie chce ujawnić swojego prawdziwego wyglądu Będzykowi, obawiając się, że uzna ją za odpychającą. On zapewnia ją, że będzie ją kochał bez względu na wszystko, ale Annie nie zmienia swojego zdania. Po tej rozmowie małżonkowie siadają na łóżku i zaczynają rozmawiać. Będzyk ujawnia jej, że prawdziwym powodem, dla którego osoby cierpiące na krwawe gówno zostały wysłane w kosmos, nie była przeludniona Ziemia, lecz obrzydzenie reszty ludzkości z powodu ich brzydoty. Po dłuższej rozmowie Będzyk w końcu przekonuje Annie, że chce kochać się z nią przy zapalonym świetle. Tym razem Annie się zgadza i mimo dyskomfortu zdejmuje szlafrok. Ku zaskoczeniu Będzyka jej skóra jest częściowo przezroczysta, co odsłania wiele jej wewnętrznych organów. Zanim jednak Będzyk może to skomentować, przerywa im telefon od Harmonii. Główna specjalistka do spraw komunikacji informuje Będzyka, że statek z Ziemi przybył i przygotowuje się do zadokowania na Gulagu. Początkowo Będzyk nie zamierza angażować się w sytuację. Jednak sam Swope, który również przebywa w centrum komunikacyjnym z Harmonii, nalega, aby ponownie wziął na siebie odpowiedzialność. Starszy mężczyzna niechętnie kieruje się w stronę centrum komunikacyjnego. Po dotarciu na miejsce Będzyk zostaje poinformowany, że statek z Ziemi zadokował. Nakazuje Harmonii podjąć próbę stworzenia przejścia między statkami, aby ktokolwiek przybył z Ziemi, mógł bezpiecznie wejść na Gulag. Wkrótce potem na statek wchodzi jeden pasażer, który przedstawia się jako Barney Keren. Wita mieszkańców statku i twierdzi, że jest ambasadorem wysłanym przez światowy rząd Ziemi. Dodaje, że został wysłany, aby przedstawić mieszkańcom Gulagu wyjątkową ofertę. Wkrótce cała społeczność Gulagu zaczyna kłócić się z Curranem. Będzyk mówi mu, że ludzie na statku mają dość ludzi z Ziemi, którzy zostawili ich na pewną śmierć w środku nicości. Keren jednak nalega na rozmowę i prosi, aby dali mu szansę, zanim podejmą decyzję. Będzyk, sam Swope i szefowa komunikacji Harmonii zabierają nowo przybyłego do zielonej sali na statku, aby odbyć prywatną rozmowę.
Trójka jest przekonana, że celem Currana jest nakazanie im opuszczenia orbity Ziemi. Nawet wyśmiewają go za to, że przybył tak daleko tylko po to, aby wykonać tak drobne zadanie. Keren jednak zaskakuje ich, ujawniając, że sam jest ofiarą krwawego gówna. Idzie nawet o krok dalej, rozpinając kurtkę i pokazując swoją deformację. Keren ujawnia, że choroba rozprzestrzeniła się w zastraszającym tempie na całym świecie, zarażając niezliczoną liczbę ludzi. Początkowo wierzono, że choroba została dzięki ogólnoświatowemu lekarstwu. Jednak wirus powodujący chorobę po prostu zmutował i powrócił jeszcze silniejszy. Ten nawrót doprowadził do masowych ewakuacji miast, a ludzie szukali schronienia w odizolowanych schronach. Ostatecznie odkryto kolejne lekarstwo w postaci serum. Zostało ono zesyntezowane z enzymów znalezionych we krwi osób, które zaraziły się krwawym gównem w pierwszej fali. Po przekazaniu tych krótkich informacji na temat obecnej sytuacji na Ziemi, Keren wreszcie przechodzi do sedna. Chce, aby Będzyk i inni mieszkańcy statku oddali krew, aby można było masowo wyprodukować lekarstwo. W zamian obiecuje, że rząd światowy zapewni mieszkańcom Gulagu ziemię w Ameryce Południowej, gdzie będą mogli żyć w spokoju. Słysząc to wszystko, Będzyk jest w szoku. Ma jednak poważne wątpliwości co do intencji rządu światowego i odmawia pomocy Curranowi. Podczas gdy w zielonej sali toczy się gorąca dyskusja, jeden z mieszkańców, Smiley, podsłuchuje ich rozmowę. Smiley, który przebywa na statku od wielu lat, jest na skraju załamania nerwowego. Brak naturalnego powietrza i ziemskiego jedzenia przez tak długi czas powoli doprowadziły go do szaleństwa. Teraz słyszy, jak Będzyk odrzuca możliwość, która mogłaby umożliwić im powrót na ziemię. To popycha go na skraj wytrzymałości i całkowicie traci nad sobą panowanie. Zaczyna krzyczeć ze złością, mówiąc, że chce wrócić do domu. Następnie chwyta masywny pręt znajdujący się w pobliżu i próbuje zaatakować Będzyka. Harmonii staje na drodze, próbując go powstrzymać, ale Smiley dźga ją. Jest tak ciężko ranną, że jej bezwładne ciało zostaje przytwierdzone do ściany. Po tym tragicznym incydencie Będzyk stwierdza, że przemyśli propozycję i ich dyskusja na razie się kończy. Następnie wracają do przestrzeni mieszkalnej, gdzie reszta pasażerów załogi czeka z niecierpliwością, aby dowiedzieć się, co się wydarzyło. Po tym Keren zwraca się do wszystkich mieszkańców zamiast rozmawiać z Będzykiem. Mówi głośno, że choroba wymknęła się spod kontroli i że rząd Ziemi potrzebuje ich krwi do stworzenia lekarstwa. W zamian statek będzie mógł wylądować, a mieszkańcy będą mogli na stałe pozostać na Ziemi. Pomimo tych zapewnień Będzyk pozostaje sceptyczny, wierząc, że Keren kłamie. Nawet twierdzi, że jeśli mieszkańcy Gulagu odrzucą ofertę, żołnierze z Ziemi siłą pobiorą ich krew. Jednak być może po raz pierwszy w życiu Będzyk nie otrzymuje poparcia od mieszkańców Gulagu. Nawet sam Swope, który nigdy nie nie zgadzał się ze swoim przyjacielem, jest bardziej skłonny uwierzyć Curranowi. Będzyk nie ustępuje w swoim stanowisku, co prowadzi do sporu z Samswopem.
Zwracają się do Annie i pytają, co sądzi o całej sprawie. Ku zaskoczeniu Benzyka, ona również opowiada się za dobrowolnym udziałem w programie Serum. To pozostawia Benzyka samego w swoich przekonaniach, a w przypływie wściekłości fizycznie atakuje Currana. Sam Swope interweniuje, aby go powstrzymać, ale przypadkowo kończy, zabijając w tym procesie swojego najbliższego przyjaciela. To wprawia Annie w rozpacz, a ona klęka, aby pocałować swojego martwego męża. Scena zmienia się, ukazując skutki tego tragicznego incydentu. Sam Swope, który przejął rolę lidera, udziela Curranowi zgody na sprowadzenie jego zespołów medycznych na ich statek kosmiczny. Trzy tygodnie później na Gulag przybywa kilku specjalistów medycznych z Ziemi. Metodycznie pobierają krew od każdego mieszkańca i przechowują ją w specjalistycznych probówkach. Podczas tego procesu do Samswopea podchodzi lekarka, aby pobrać jego próbkę krwi. Wyraża wdzięczność za jego współpracę, uznając, że ich misja nie byłaby możliwa bez jego pomocy. Idzie o krok dalej, chwaląc jego odwagę w pomocy ludzkości w walce z chorobą. Sam Swope, który zawsze był dumnym człowiekiem, jest zadowolony, słysząc takie pochwały. Ostatecznie lekarzom udaje się zebrać wystarczającą ilość próbek krwi od wszystkich mieszkańców statku, aby spełnić wymagania. Sam Swope tryska entuzjazmem, ale zauważalne jest napięcie między nim a Annie. Tej nocy Sam prowadzi serdeczną rozmowę z jedną z mieszkanek. Wyraża głęboki smutek z powodu śmierci Benzyka i mówi, że nigdy nie miał zamiaru go skrzywdzić. Ale ona pociesza go, wskazując, że zrobił to, co było konieczne w tych okolicznościach. Przypomina mu także o nadchodzącym ślubie sióstr Dallers, promyku radości pośród ich ponurej rzeczywistości. Wkrótce potem widzimy trio, które ma się pobrać. Przyozdabiają się kwiatami ze statku i wydają się podekscytowani swoim ślubem i perspektywą powrotu na ziemię. Sam Swope przewodniczy ceremonii, która okazuje się być pierwszym ślubem na Gulagu. Atmosfera jest wypełniona radością i nadzieją, gdy ogłasza trio mężem i żoną. Podczas ceremonii Annie, która objęła stanowisko szefa komunikacji, informuje załogę, że statek ratunkowy z Ziemi przybył. Sam Swope następnie ogłasza, że nadszedł czas, aby wrócić do domu. Jednak nastrój szybko się pogarsza, gdy Keren wchodzi na Gulag, w towarzystwie tłumu nowych osób cierpiących na krwawe gówno. Zasypują miejsce, oglądając swój nowy dom z ciekawością i strachem. To szokuje Sam Swopea i byłych członków załogi, gdy zdają sobie sprawę, że zostali zdradzeni. W następstwie tego szokującego odkrycia Sam Swope popełnia coś niepojętego, uderzając głową w okno statku. Co do Annie, jest widziana, jak siedzi na kanapie, gdzie zwykł siadać jej mąż Benzyk. Historia kończy się, gdy Annie krzyczy na innych członków, aby usunęli ciało Samswopea i wyrzucili je ze statku. Jej słowa wskazują, że to ona teraz dowodzi statkiem.